Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czytam dla Was artykuły, żebyście Wy nie musieli się denerwować. Jednak zanim przejdziemy dalej, bardzo chciałbym Ciebie poprosić o zasubskrybowanie, polubienie, zaobserwowanie, wysłuchanie do końca i do odniesienia się w komentarzu w tym, co zaraz usłyszysz. Wracamy do materiału. Jaka piękna mgła, słuchajcie. <clears throat> Być może troszeczkę w temacie mgły albo innego zachmurzenia przeczytałem kolejny artykuł, tym razem w serwisie prawo kropka p l. Ja go później Wam pokażę na dole w opisie albo w komentarzu, w zależności od tego, gdzie się widzimy. I teraz powstał gdzieś już projekt. Aha, chciałem powiedzieć, że to jest tylko projekt, więc od projektu do jakiejkolwiek ustawy to jeszcze daleka droga, więc spokojnie, nie panikujemy. Mówiący o tym, że jednorazowe elektroniczne, wiecie co, w wariancie smakowym zostanie zakazane, bez względu na to, czy to będzie miało moc, czy też nie. I jednocześnie wszelkiego rodzaju warianty smakowe w całej gamie elektronicznych urządzeń też miałoby zniknąć. Pomysłodawcą jest krąg związany z Ministerstwem Zdrowia. To jest bardzo ważna uwaga. Argumentacja jest taka, że owe warianty smakowe powodują, że osoby, które ze względu na swój wiek nie powinny w ogóle mieć dostępu do wiecie czego, chętniej sięgają po wiecie co. Bo guma balonowa, bo mleczko jednorożca. Zaraz, chwila. A dlaczego państwo, powtarzam się znowu, nie egzekwuje tego, że takie wyroby oferowane są dzieciakom? Co? Serio? Widziałem kiedyś, to znaczy nie widziałem, ale mój klient pytał o smak mleczka jednorożca. Poczułem lekki niesmak. Wracając zaś do tematu. Argumentacją dodatkową, poza tym, że mnogość wariacji smakowych może być tym czynnikiem, który będzie skłaniał, zachęcał osoby, które są poniżej osiemnastki, do tego, żeby korzystały, było również to, że wyroby płynne nie są poddane dostatecznej kontroli i standardowo nie wiadomo, co tam jest i że przepisy generalnie nie są tak skuteczne i restrykcyjne, jak powinny być. Tutaj jest tyle wątków, że właściwie nie wiem, od czego zacząć, ale spróbuję. Spodobał mi się ten fragment artykułu, gdzie jest mowa o tym, że sklepy oferujące wiecie co są za blisko jednostek związanych z edukacją. W związku z tym mam pytanie, co na to właściciel żabek? Zacznijmy może od tej mnogości wariantów smakowych, bo to gdzieś tam jako pierwsze rzuciło mi się na tapet. Czy wiecie, że są badania zrobione bodaj w Wielkiej Brytanii, ale tutaj pewności nie mam. Pamiętam, że czytałem, natomiast nie pamiętam, którego dokładnie to kraju dotyczyło. W każdym razie te badania mówią o tym, że tradycyjni użytkownicy chętniej wychodzą z okowów strasznego i zabójczego tradycyjnego w formie nagu <clears throat> właśnie dlatego, że nie będą śmierdzieć, że nie będą doświadczać e, tak naprawdę tego, co nie jest fajne, jeżeli chodzi o walory smakowo-zapachowe. I właśnie tym czynnikiem determinującym to, że zmienia się swoje przyzwyczajenia na te potencjalnie mniej szkodliwe, jest właśnie to, że nie będzie śmierdzieć, a może na przykład pachnieć. Serio. Natomiast Ministerstwo Zdrowia dostrzega w tym pewne niebezpieczeństwo. Przynajmniej tak wynika z tej narracji. Drugi wątek, który pojawił się, związany był z tym, że nie wiadomo, co tam jest, to nie jest do końca przebadane i w ogóle przepisy to nie są takie restrykcyjne. No to moi drodzy i kochani, pragnę zauważyć, że implementacja dyrektywy, czyli to właśnie T P D, z którym żyjemy sobie radośnie od dwa tysiące szesnastego roku, owa implementacja została uznana za jedną z najostrzejszych w swoim brzmieniu i skutkach, jeżeli chodzi o całą Europę. To polega na tym, że chociażby sprzedaż na odległość jest zakazana, że na czymś, co nie zawiera nic, musi być informacja, że to coś zawiera. Pokazywałem tam, wam to w poprzednich materiałach, że wyrób zawiera <clears throat> N I K, która, powo- która powoduje i tak dalej. Więcej. Ja wiem od kilku lat, że każda substancja płynna musi być zgłoszona, czyli musi dojść do notyfikacji produktu, za którą się oczywiście płaci. Następnie po kilku miesiącach, ja nie wiem, czy to jest około pół roku, ale to tak mniej więcej jest, dana substancja jako produkt może zostać wprowadzona do obrotu.
Natomiast w każdej chwili konkretny urzędnik może sprawdzić, czy sprawdza się to wcześniej. Nie wiem. Rozmawiałem nie tak dawno z głównym inspektorem sanitarnym, to znaczy nie osobiście z tym panem najważniejszym, czy panią najważniejszą, natomiast yy, z urzędem jako takim. I tak, nie mają mocy przerobowych, żeby sprawdzać każdą substancję w postaci płynnej czy też niepłynnej, która pojawia się na rynku. Tylko pytanie, czy to jest mój problem? No nie. W ogóle mam tutaj taką myśl. Czy jeżeli by nawet doszło do tego, że zakażemy truskawki, gumy balonowej i czegoś tam jeszcze, to ludzie zapomną o tym, że to istniało, nie będą chcieli z tego korzystać. Co do dziurawych przepisów, to ja się zgadzam. Znam przypadki, gdzie udostępniane było nie tylko osobom z nieodpowiednim PESEL-em, ale również nieodpowiednie pojemności niemal na żywca były udostępniane wszystkim. Żaden problem. Więcej, jeżeli na polskim rynku pojawiły się automaty, czyli mamy sprzedaż na odległość, albo już tak na marginesie, co też było gdzieś wspominane, pojawił się chociażby kapitał powiązany z rosyjskim reżimem, to tak, racja, przepisy i przede wszystkim egzekucja istniejących przepisów jest bardzo dziurawa i bardzo niespójna i rykoszetem obrywają polscy przedsiębiorcy i teraz uwaga, płacący daniny w pełnej wysokości w Polsce. Nie tylko składki zusowskie, nie tylko podatek V A T, ale również P I T bądź też C I T w zależności od formy opodatkowania. Więc to tak na marginesie. I teraz w tym artykule y, powoływano się na to, że Anglia, Francja pracują nad tym, żeby banować jednorazowe wytwory.
Ale wy wiecie, że Ministerstwo Wielkiej Brytanii odpowiedzialne za zdrowie wręcz wskazuje, że lepszą alternatywą dla tradycyjnych wyrobów są te właśnie elektroniczne. No.
Ja osobiście troszkę kibicuję temu. Natomiast cały czas zwracam uwagę, jaka skala szarej strefy jest we Francji. Przypomnę, trzydzieści trzy procent. Praworządna, światowa, zachodnia Francja i trzydzieści trzy procent szarej strefy. Brawo oni.
Mateuszu, właśnie Ciebie pozdrawiam, gadam. Wiedz, że właśnie w tym momencie jak, dzwo- jak trąbiłem, to pozdrawiałem Cię czule. Tę nagrywkę zostawiłbym jeszcze z jedną taką myślą, wracając do tych wariantów smakowych. Jeżeli zniknęłyby faktycznie e, warianty smakowe, to jest pewna szansa, że część użytkowników wróci do mniej lub bardziej tradycyjnej, tradycyjnej formy, czyli że stanie się odbiorcami, dóbr, złe słowo, odbiorcami produktów której części rynku. I teraz pytanie, jak bardzo Ministerstwo Zdrowia w takim świetle dba o to, co nazywamy zdrowiem publicznym. Oczywiście złośliwi mogliby zwracać uwagę na to, że dochodziło do bardzo dziwnych spotkań, chociażby z przedstawicielami koncernów tytoniowych, ale to naprawdę trzeba być, nie wiem, może złośliwym, e, może wrednym, mieć złą wolę po to, żeby w tę stronę wskazywać. A ponieważ jestem przed otwarciem i już widzę, że ktoś na mnie czeka, więc do usłyszenia potem.